In the biblical histories, the Philistines are said to have entered the land of Canaan from the west, from the sea.
Według Biblii Filistyni najechali Kanę od zachodu, z morza.
The fact is that the Philistines were a foreign people in the Semitic Near East.
Faktem jest, że byli obcy na semickim Bliskim Wschodzie. Nie byli Semitami, byli Grekami przez małe g.
They were not Semites, they were Greeks with a small g.
Despite their reputation for war and aggression, the Philistines were greatly advanced in the arts, strangely similar to the Minoans.
Pomimo awanturnictwa i zamiłowania do agresji, Filistyni mieli bardzo rozwiniętą sztukę. Dziwne podobieństwo do Minojczyków.
It's astonishing that in view of the fact that for most people in the world, the word Philistine means a bore and an ignoramus.
Dla większości ludzi słowo Filistyn oznacza nudziarza i ignoranta. A tymczasem wśród najpiękniejszych rzeczy na świecie wiele pochodzi właśnie od Filistynów.
The fact is that among the most beautiful things I have ever seen are precisely Philistine objects.
Were these works fashioned by the very same hands as those who created the wall frescoes on Crete and Thera?
Czy te przedmioty stworzone zostały tymi samymi rękoma, co freski na Krecie i Terze?
Does the Atlantean legend intersect the great Philistine stories of the Bible?
Czy legenda o Atlantydzie przeplata się z biblijnymi historiami o Filistynach?
We may never know, but another entirely different theory clings to the craggy cliffs of the Mediterranean here on the Turkish coast.
Być może nigdy się tego nie dowiemy. Zupełnie inna teoria dotyczy klifów na wybrzeżu Turcji. Znaleziono tu pozostałości jeszcze jednej cywilizacji, która również uległa zagładzie w epoce brązu.
Inland of the coast lie the ruins of yet another civilization, also destroyed during the Bronze Age.
Mowa o starożytnej Troi.
The place, the ancient city of Troy. Recent discoveries suggest that Troy, the scene of the legendary Trojan War, may have been one and the same as Atlantis.
Najnowsze odkrycia sugerują, że to właśnie Troja, o którą toczyła się legendarna wojna, mogła być Atlantydą.
There are numerous similarities between Homer's description of the Trojan War and Plato's account of Atlantis.
Pomiędzy opisami Troi Homera i Atlantydy Platona występuje wiele podobieństw.
Both of them mention 1,200 ships.
W obu mowa jest o 100 okrętach, w obu wspomina się o rydwanach i broni z brązu.
Both of them mention chariots. Both of them mention bronze weapons. And they both describe in much detail how the armies were organized.
Obaj szczegółowo opisują organizację armii i podobieństwa są uderzające.
The parallels are really overwhelming.
For centuries, Troy, like Atlantis, was only a legend, with no real proof that it ever existed.
Przez wieki Trojanie, podobnie jak Atlanci, byli jedynie legendą, brak było dowodów na ich istnienie.
The poet Homer's description of the Trojan War in the Iliad was considered nothing more than just a good story.
Poetycki opis wojny trojańskiej w Iliadzie Homera uważany był za wymyśloną historię.
But in the 1860s, a wealthy German explorer named Heinrich Schliemann, armed with a copy of Homer's writings as his guide, doggedly began searching the Turkish coast, where the Mediterranean connects with the Black Sea.
Ale w latach 60. XIX wieku bogaty niemiecki badacz Heinrich Schliemann, uzbrojony w egzemplarz Iliady, rozpoczął poszukiwania na tureckim wybrzeżu, tam gdzie Morze Śródziemne łączy się z Morzem Czarnym.
Within a year, he had unearthed a city that completely matched Homer's description.
W ciągu roku odkopał miasto całkowicie odpowiadające opisom Homera.
Troy leapfrogged from being a legend to a fact, almost overnight.
Istnienie Troi okazało się faktem.
Prior to Heinrich Schliemann, most people felt that the stories about Troy told by Homer and other poets
Przed Schliemannem większość ludzi sądziła, że opowieści o Troi są wymyślone.
Were fanciful inventions.
Ale gdy ją faktycznie odkrył, wszyscy pomyśleli, że być może greckie mity również nie są fikcją.
When Schliemann actually found Troy, it made everyone sit up and take notice and say, wait, maybe Greek mythology is not purely invention.
The discovery of Troy fueled a fury of interest in Atlantis.
Odkrycie Troi rozbudziło zainteresowanie Atlantydą.
If Troy could be found, why not Atlantis?
Jeśli odnaleziono tę pierwszą, dlaczego nie drugą?
But even more tantalizing to those searching for Atlantis was the possibility that Plato and Homer could have been talking about the very same place.
Jeszcze bardziej kusząca była myśl, że Platon i Homer mogli mówić o tym samym miejscu.
Might Troy not perhaps be Atlantis?
Może Troja jest Atlantydą.
Recent excavations reveal that ditches around Troy match Plato's descriptions of concentric waterways around the Atlantean capital city.
Najnowsze wykopaliska dowodzą, że fosy wokół Troi odpowiadają opisom Platona dotyczącym koncentrycznych kanałów otaczających stolicę Atlantydy.
Plato was not a technician or anything like that.
Platon nie był inżynierem, tylko filozofem, ale bardzo dokładnie opisał model systemu obronnego.
He was a philosopher. But he came up with a model, a description of a port system, which made perfect sense.
Odnalezione ślady fos znajdują się dokładnie tam, gdzie powinny, według jego słów.
Ports were discovered precisely at the place where they should have been, according to Plato's account.
Beginning at the sea, they bored a channel right through the outermost circle, and thus they made the entrance to it from the sea, like that to a harbor, by opening out a mouth large enough for the greatest ships to sail through.
Przekopali kanał, poczynając od morza, szeroki na 3 pletry, a na 100 stóp głęboki i długi na 50 stadiów. I w ten sposób otworzyli wjazd z morza do środka jakby do portu. Rozkopali wejście tak szerokie, że mogły w nie wpływać największe okręty.
Plato's Dialogues.
Dialogi Platona.
The most compelling similarity between Atlantis and Troy was that of war.
Największe podobieństwa pomiędzy Troją i Atlantydą dotyczyły wojny.
In Plato's text, the Atlanteans terrorized the entire Mediterranean, culminating in a long and brutal battle with the Greeks, similar to Homer's description of the Trojan War.
Platon pisał, że Atlanci terroryzowali wybrzeża Morza Śródziemnego, co skończyło się długą i okrutną bitwą z Grekami, podobną do opisanej przez Homera walki o Troję.
In both accounts, the Greeks hold back the invading onslaught, finally freeing the region from the grip of terror.
W obu przypadkach Grecy powstrzymali napastników, uwalniając ziemię od ich terroru.
Perhaps this explains one of the mysteries of Plato's account of Atlantis, his abrupt ending to the story.
Może to wyjaśnia jedną z zagadek dotyczących przekazu Platona – nagłe przerwanie opisu.
Plato's Atlantis account stops in mid-sentence, and it's one of the mysteries surrounding it.
Kończy się on w połowie zdania, co zwiększa tajemniczość całej historii.
The whole account gives the impression of something that's polished and edited, but that wouldn't explain why it stopped.
Cały opis wydaje się przemyślany i dopracowany, ale nie wiadomo, dlaczego Platon go przerwał.
Could it have been that once Plato realized his account was one and the same as Homer's account
A może gdy Platon uświadomił sobie, że jego opis jest taki sam jak opowieść